Jeżdżenie po chodnikach, po pieszych, dymy z pieszymi, z kierowcami, kierowcy dzbany, czyli to, co tutaj będziemy oglądać i moja reakcja z tego na żywo.
Już wiemy, o co chodzi. Są tutaj panowie, którzy mają ukryte kamerki pod kurtkami i sobie łażą po chodniku i szukają prowokacji.
Siema, tu Dee Em. Wpadaj oglądać kolejny odcinek z cyklu Samochodozy. Więc mamy kilka archiwalnych filmów Samochodozy, czyli Wojtka Galińskiego. Wszystkie te filmy znajdziecie w opisie, linki do nich, gdybyście chcieli obejrzeć sami. Także oglądamy.
No chyba mnie pan nie najedzie, no. Co spierdalaj?
Chodź.
Dlaczego mam odejść? Stoję na chodniku.
Dlaczego mi zabra- e, zastanujesz tutaj?
Stoję na chodniku, prawda?
Ja chcę wyjechać.
Skąd?
Z pizdy.
To ja się nie znam na pizdach.
Jesteś chujoza, dlatego.
Chujoza jestem? No nie najeżdżaj na mnie. Czekaj, dzwonimy na policję, no.
No co ty kurwo, ty morda jebana, kurwo pierdolona.
No złap mnie, złap mnie.
Cfelu.
Złap mnie.
Cfelu afrykański, ty kurwo.
Jedź, jedź, spierdalaj.
Taksówkarze w Warszawie to jakieś kompletnie inne uniwersum. I tak jest do dzisiaj. Nic się nie zmieniło. Jedziemy z kolejnym filmem.
Gdzie pani wjechała?
Chore dziecko do szpitala, kalekę. I nie miałam gdzie zaparkować.
Gdzie pani wjechała? Tam jest parking zaraz za trzy złote, proszę pani. Zatarasowała pani cały chodnik.
No nie cały, troszeczkę jest.
Rozumie pani to, że nie można tu wjeżdżać?
No, dobrze, a może mi pan pomógł ten beton, ten głaz wyjąć, co mi ktoś podłożył pod samochód, bo nie mogę wyjechać.
Nie można tu wjeżdżać. Jaki głaz? A jak pani tu wjechała?
Tego nie było. Ktoś mi to podłożył.
Ale to jest chodnik, proszę, proszę zobaczyć, tędy chodzą ludzie.
Jak ci ludzie w ogóle jeżdżą, jak nie widzą takiego wielkiego kamulca? Jak to jest możliwe, że oni w ogóle mają prawo jazdy?
No.
Z wózkiem na przykład, z dzieckiem, być może chorym.
Wiem, ale nie mamy problemu z parkowaniem w Polsce.
Rozumie pani to? Jezus Maria, co ta pani robi?
Nawet widać tutaj uszkodzenia. Nadkole jej ujebało. Także widać, że tutaj pani już miała wcześniej jakieś przygody. Może też z kamieniami.
O Boże, co ta pani robi? Proszę, kolejny pieszy. Uwaga, tam stoi mój rower. Tu przejścia nie ma chwilowo, bo pani wielka jedzie. Nie miała gdzie zaparkować.
Wie pan co? Nawet mi to nie przeszkadza, bo już ponalegam, czytałam.
Nie przeszkadza pani. A mi to przeszkadza. Do przodu, tak. Dobrze. Nie, nie, teraz do przodu niech pani jedzie. Nie. Teraz do przodu, dobrze, w prawo. Do przodu. Nie, tak się nie uda. Tak się nie uda. Prosto, prosto. Jeszcze prosto, prosto. Teraz w prawo
Co ona ma tutaj na tych drzwiach? Widzicie to? Takie jakby jakieś błoto albo nie powiedzieć gówno.
pani kręci. W prawo. Niech pani kręci w prawo i jedzie do przodu. Dobrze. Stop. W lewo kierownica. Już i do tyłu. I do tyłu jedziemy.
Widzicie to <laughs> na tych drzwiach? Co to jest?
Kierownica. Już i do tyłu. I do tyłu
No nie wiem, no mi to wygląda na gówno po prostu. <laughs>
jedziemy. Na lustereczka. Tutaj prawe, lewe. Kontrolujemy. Lekko w pra- lekko w lewo, proszę kierownicą. Lekko w lewo. Leciutko. Dobrze. Teraz w prawo, niech pani odbije. W prawo. Troszkę w prawo. I dzida. Tylko uwaga, pieszy idzie po chodniku. Uwaga, pieszy na chodniku. Dobrze, zszedł na trawę. Znaczy, coś co było. Pomagam tej pani wyjechać. Tak, nagrywam, bo muszę wysłać film na policję.
Komedia jakaś, no. Faktycznie, jak ona tam wjechała. Okej, idziemy z kolejnym filmikiem. Te wszystkie filmy są na Mokotowie, zdaje się. Mokotów to jest takie miejsce, gdzie jest mnóstwo tej samochodozy.
To jest normalnie ruch jak na Marszałkowskiej. A, to taki skrót jest. <laughs> Taki skrót tutaj jest.
Nie, tylko nie ma gdzie zaparkować. Ale to jest, ale to jest zakaz, tak.
Co mnie pani dotyka ten telefon? Jaki zakaz?
Weź zadzwoń po policję.
Pan zadzwoń, weź zadzwoń na policję.
A ta, a zobacz, co ten robi.
No widzę. Ciekawe, który ma pierwszeństwo teraz, nie wiadomo.
Co tam się <laughs> dzieje?
O Jezu, stoję na drodze dla rowerów. To jest normalnie ruch. On. Jaki zakaz?
Usłysz, jak on to powiedział.
Pan zadzwoni. Weź zadzwoń na ten telefon. Co mnie pani dotyka ten telefon?
Co mnie pani dotyka ten telefon? <laughs> Wojtek Galeński jest dobra. Okay, idziemy z kolejnym filmem.
Słucham?
Może jakoś nie jest najlepsza w tych filmach, ale to nie jest najważniejsze. Najważniejsze są dialogi, co mówią ci kierowcy.
W jakim sensie?
No co pan mi zdjęcia robi?
Nie robię panu zdjęć.
Tego samochodu, w którym siedzę.
No, robię zdjęcia samochodu, w którym pan siedzi.
No, a jakim celu?
A jak pan tu wjechał?
A helikopterem mnie tu spuścili na dół.
I co, zamawia pan helikopter z powrotem, żeby pana zabrał?
Dokładnie, dokładnie tak robię.
A, no dobra. To ja się upewnię, zadzwonię na wszelki wypadek na policję.
I taki siedzi ten cwaniaczek w tym Audi. <laughs> Ręce z tyłu. A co to?
Czy oni wiedzą o tym, że to będzie przelot helikopterem? Wie pan, to jest ambasada.
Dobrze, pan dzwoni. A w zęby pan chce?
Zęby?
No.
No pan mi da w zęby. No chodźmy.
Nie ja, proszę pana.
To kto mi da w zęby?
Znajdą się tacy.
No dobra. Teraz? Zaraz?
Będzie tutaj pan kiedy W każdej chwili pan tylko miejsce i czas.
Kiedy? Każdy... Dobra, dzwonię na policję, że pan mi chce dać w zęby.
Proszę pana, pan chodzi, pan chodzi i yy, fotografuje mój samochód.
Nagrałem to. I co chodzę? Gdzie to jest? Na ulicy Bobrowieckiej, znaczy na ulicy Beethovena dokładnie. Tak. Tak, jeszcze... O, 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 teraz odjeżdża. No, wie pani, on nie zaparkował na chodniku, tylko zaparkował na tym zamkniętym odcinku ulicy i teraz wyjeżdża po tym chodniku i mnie potrącił, o. Potrącił mnie na tym.
No nie wiem, czy tam potrącił. Tutaj lusterko mu się lekko wygięło, ale możliwe, że faktycznie potrącił. Ciężko tutaj wnioskować.
Tylko już sobie pojechał, także jak państwo... Nie, to bez sensu, żeby jeszcze państwo przyjeżdżali. A, uciekł oczywiście. No.
Ok, idziemy z kolejnym odcinkiem oczywiście z Mokotowa, jakby inaczej.
To dzwonię do za chwilę, dobra?
Ojej, jeszcze pan rozmawia przez telefon.
Dzień dobry.
A widzi pan tutaj, co tu się dzieje na tym chodniku? Piesi tędy chodzą, proszę pana. A wie pan, po czym pan jedzie? To nie jest rower chyba, nie?
Rozumiem, ale jak się wjeżdża na parking, to czasami się przejeżdża przez chodnik.
Rozumie pan?
Czy to nie jest normalne?
<laughs> Nie, to nie jest normalne.
To pana ugryzło, co?
Ugryzło mnie, że pan jeździ po chodniku, proszę pana.
Proszę pana, bo ja muszę gdzieś zaparkować, bo jestem z serwisu, tak się składa, wie pan?
Tu ma pan parking.
Niestety, ale nie mam możliwości wjechania na
To pan sobie idzie do policjantów, jeżeli ja panu przeszkadzam. No, elegancko. Trzeba ominąć, bo pan wielki wyjeżdża. Ojej. W Z pięćdziesiąt jeden zero pięć N jak Natalia. Oj, oj, oj. To będzie pana chyba kosztowało. <laughs> Ładnie się pan uśmiecha, ale ja stoję na chodniku, proszę pana. Nie wiem, czy pan zauważył. Słucham?
A widzi pan zakaz parkowania tutaj?
A widzi pan tutaj możliwość jeżdżenia? Wszyscy? O, proszę zobaczyć, tu idą piesi. Tu nie można jeździć. To jest chodnik i droga dla rowerów. Dla policji, proszę pana. O jest. Co tu się dzieje?
Bo ci to pierdoli, bo mnie zaraz kurwisz, no!
Uważaj, ja to nagrywam. Tam jest policja. Tam jest policja.
No, tutaj policja nic nie zmieni, oczywiście. I tam mogą sobie stać. A oni takimi sprawami się nie zajmują.
Ograniczam twoją wolność. Zadzwoń na policję. Mówiłem. Uwaga, samochód.
A tutaj niestety uciął. Uciął tutaj ten filmik w najlepszym momencie. Ale pewnie i tak nie dostał mandatu ten kierowca, także...
No troszkę przyrody powpadało. Ojej. Jak szybko się znalazła właścicielka. Proszę bardzo. A tu rower ktoś zaparkował na trawie. Uuu. Oj, oj, oj. Uuu. Tam asfaltu jest nalane do tego baku? O Jezu. Jeżdżenie po trawie.
Tutaj widać filmik z ulicy Noakowskiego na Śródmieściu.
Przepraszam pana najmocniej, dostawę miałem, proszę pana. Ciężkie rzeczy kible pokażę.
Dobra, mogę już jechać?
Ja już przepraszam jeszcze raz.
Proszę.
Nie, no
A jak ja mam przejechać, pan mi powie?
dobrze, to jakoś, jakoś odjadę.
Słucham? Mogę wjechać jezdnią? A pan jest z policji, zezwala mi pan na to? Proszę pana, ja nie chcę zapłacić mandatu za jeżdżenie jezdnią, kiedy mam drogę dla rowerów.
No pan drogę dla rowerów, ale
Ale skąd pan ma tą dostawę?
sto szesnastki, ogromny remont robię.
To pan se jedzie pod szesnastkę.
Ale tam nie, nie mam, nie mam jak wjechać na to.
Ale co mnie to obchodzi, a jak ja mam przejechać?
No ma pan słuszną rację.
No mam słuszną rację.
Ja, ja, ja wcale, ja wcale nie
Dziękuję, to o to mi chodziło. To co, czekamy na
No tutaj zarząd dróg miejskich zrobił niezłego bubla, jeżeli chodzi o tą ścieżkę dla rowerzystów, no bo to było wiadomo od samego początku, że tam sobie krawcy urządzą bezpłatny parking.
policję?
No dobrze, proszę zadzwonić.
Ale ja nadal nie będę mógł przejechać.
No i tam nie ma miejsca na postawienie słupków, także jest patowa sytuacja. Znaczy no patowa. W tej sytuacji bezprawia drogowego, jaki jest dzisiaj w tej chwili, no to nie ma komu egzekwować to, że ci kierowcy po prostu parkują na tej ścieżce dla rowerzystów. Normalnie to oni wszyscy by dostali mandatu i ta ścieżka była przejezdna, ale dzisiaj, kiedy nikt tego nie pilnuje, no to panuje bezprawie. No i tak jest dzisiaj cały czas. Na filmie sprzed sześciu lat.
Dlaczego pan tu wjechał?
Co? Nie. O Jezu.
No oczywiście światła niewidzialności. Jaki sens jest włączania tych świateł? Nie wiem. Oni chyba myślą, że jak włączą te światła, to po prostu unikną mandatu ewentualnie. Niby mogli tam wjechać z powodu jakiejś awarii czy jakiejś sytuacji.
Na długo?
Wyłączył.
Uwaga! O matko, co ten pan robi? Halo, halo, panie! Przejedzie mnie pan! Uwaga, tam idą piesi!
No oszalał, oszalał kogoś.
Nie wypłaci się pan za to.
Jeśli wam się podobało, podobały te filmiki, macie je dostępne na kanale Samochodoza. No i zostawcie lajka pod tym moim filmikiem. To są takie moje żywe reakcje. Także do zobaczenia jeszcze niedługo.